Ukłon w stronę, w stronę dyrekcji okręgu w Gdańsku i przedstawiciela okręgowego wszystkich tutaj uczestników oraz zarządu w Warszawie.
Elnökét és az Országos Szövetség képviselőit. Nagy örömömre szolgál, hogy itt lehetek
Jesteśmy szczęśliwi, że jesteśmy tutaj pośród Was,
Magyarországról,
gdyż z Węgier my tylko y, jesteśmy przedstawicielami.
mint köztudomású, a lengyel és a magyar népet
Jak wiecie, to Polacy i Węgrzy zawsze się lubili.
több száz éves barátság köti össze.
Y, wielosetletnia przyjaźń nas łączy, a do tego jeszcze dochodzi,
A Magyar Országos Horgász Szövetség
do tego jeszcze dochodzi wędkarstwo jako główny cel przyjaźni.
és ezen belül a Ráckevei Dunági Horgász Szövetség,
Jesteśmy z miejscowości Ráckeve, to jest miejscowość czterdzieści kilometrów pod Budapesztem, a nas łączy szczegółowy kontakt z okręgiem gdańskim
valamint a Lengyel Országos Horgász Szövetség kilenc körzete
i z dziewięcioma y, okręgami w Polsce, pośród tych jest oczywiście Gdańsk.
kilenc éve működik együtt.
Od dziewięciu lat już współpracujemy w wędkarstwie,
Ez az együttműködés eddig döntő többségében
a przede wszystkim współpraca polegała, nasze porozumienie polegało na,
ifjúsági horgászok
przede wszystkim na was polegało, bo,
kölcsönös táborozásában.
bo zapraszaliśmy zawsze dzieci, młodzieży, wędkarzy na Węgry, na naszą kolonię wędkarską.
Lengyel gyerekek jöttek Magyarországra,
Dotychczas przyjeżdżali zawsze rokrocznie
és magyar gyerekek vettek részt lengyel táborokba.
na Węgry, a oraz, oraz nasze Węgrzy przyjeżdżali zawsze tu do Polski na kolonię wędkarską.
Most ez év augusztusában, tehát még ebben a hónapban,
I w, w tym roku akurat teraz w sierpniu
a Kartúzi Egyesület
uczestniczyli z okręgu, z okręgu z Kartuz, z, z okręgu z Gdańskiego, z, z koła z Kartuz.
gyerekei vettek részt a táborba, Stefán, Stefán Makurát elnök úr vezetésével.
Pan Stefa, Stefan Makurat akurat uczestniczył i był na kolonii.